3, 2, 1 i... Ahoj Vikingu! Ahoj Vikingu! Wielką satysfakcję sprawia mi, że mogę Ci zaprezentowania Ci raportu podsumowującego działania Mobile Vikings roku minionego.
<laughs> A już się pomyliłam.
A gdzie jest kamera? A, dobra, jest.
Wierzymy, że traktowanie naszych wikingów jako zarządu to właśnie przepis na sukces.
Ja mam same cyferki.
1000. 1300, 500.
950, 59.
2020. 2, tak?
Chcemy zrewolucjonizować rynek poprzez zatarcie granic między klientem a marką.
Dodam, że zawsze chciałem zostać wikingiem, a będąc w Mobile Vikings czuję się jak w prawdziwej wikingowej rodzinie.
Wiking Paweł napisał nam: Na brodę Odyna!
Kocham zwierzęta. Kiedy dowiedziałem się o adopcji Luny, serce zabiło mi bardzo mocno.
Kliknij w opis filmu.
Skopiuj z niego kod
i popierz PDF-a.
A później wejdź na nasz pokład.
Nie umiem w ogóle dzielić tekstu.
Popierz PDF-a.